Cześć, z tej strony Jarek Poleca. Dzisiaj jedna z największych porażek allegrowych, jaka mnie spotkała. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, nikt nie licytował, ja przegapiłem tą licytację. Powiem wam, porażka, naprawdę. To się nazywa porażka allegrowa. Teraz ten album jest wystawiony ponownie. Już teraz ma trzydzieści złotych. Jak znam życie, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt będzie kosztował. Gdzie ja byłem? Ja się pytam, gdzie ja byłem, gdy to było, gdy to się kończyło. Nie było ofert kupna, dajcie spokój. Znaczy widzicie, ja tak poluję na okazję, nie? Przeszukuję biblioteki i wyłapuję i właśnie taka okazja, no zdarzy się, że przeoczę coś takiego i niestety potem mam wyrzuty sumienia, jak to się mówi. Ale takie jest życie, niestety nie można mieć wszystkiego. Mam kolejne aukcje, no teraz postaram się przypilnować. Parę fajnych płyt wpadnie za mniej niż dziesięć złotych. Dlatego jeśli Allegro, to naprawdę trzeba przeszukiwać całe biblioteki. Wczoraj przeszukałem bibliotekę ponad dwa tysiące czterysta tysięcy płyt. Naprawdę i kilka płyt stamtąd wybrałem i mam nadzieję, że wygram. Znaczy nie, nie podchodzę do aukcji, żeby ktoś nie zauważył, że, że już jest aukcja, nie, tej płyty. Dlatego czekam do os-, ostatniego momentu i wtedy robię aukcję. Pyk, kup te, kup, licytuj. W ten sposób kupuję. Trzymajcie się zdrowo, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie i niech się kanał rozwija. Cześć!